Temat rewitalizacji Wadowic jest jednym z najgorętszych tematów tego gorącego lata. Dlatego Inicjatywa Wolne Wadowice postanowiła dojść do samego sedna tego problemu i ustalić, jak to się dzieje, że jedna z największych polskich firm zajmujących się budową, czyli Mostostal, spółka akcyjna, nie jest w stanie w ciągu 2 lat przeprowadzić prostego remontu wadowickiego rynku. W międzyczasie wielu przedsiębiorców zdążyło zbankrutować, wielu jest na skraju bankructwa, a większość mieszkańców Wadowic jest rozżalona tym, co wyłania się po dwuletnim remoncie, blisko dwuletnim remoncie. Więc postanowiliśmy jako Inicjatywa Wolne Wadowice sprawdzić, jak wykonywany jest remont rynku. Podstawową sprawą było uzyskanie wiedzy na temat tego, jak przebiega budowa. Żeby się tego dowiedzieć, zwróciliśmy się do Urzędu Miasta o dziennik budowy, gdzie chcieliśmy prześledzić, jak wygląda cały proces budowlany, kto wykonuje pracę, w jaki sposób, czy to wszystko jest zgodne z projektem. Skądinąd wiemy, iż wykonawca rynku Mostostal tak naprawdę nie pojawia się w ogóle na wadowickim rynku, a rynek wykonuje osławiona firma Comodos, czyli właściciel zaprzyjaźniony jest z urzędnikami miasta i już wcześniej, przynajmniej jak twierdzi prokuratura, dopuścił się oszustwa na gminnej kasie. No więc postanowiliśmy zwrócić się o dziennik budowy. Najpierw usłyszeliśmy wyjaśnienia, że Urząd Miasta zwrócił się dopiero o tą kopię do wykonawcy, czyli Mostostalu. Wiadomo, Mostostal, Warszawa, więc to trochę potrwa. Poinformowano nas, że musimy poczekać około miesiąca na wydanie nam stosownej kopii. I po upływie miesiąca, gdy już niezwykle blisko było do złożenia przez nas powiadomienia prokuratury o tym, że Urząd Miasta nie przestrzega ustawy o dostępie do informacji publicznej i odmawia nam wydania dziennika budowy, otrzymaliśmy niezwykle interesujące pismo.
Pismo to zostało do nas skierowane 22 sierpnia 2012 roku i dotyczyło naszego pisma dotyczącego udostępnienia dziennika budowy. W piśmie tym, które mam tutaj w ręku, możemy przeczytać, że z uwagi na obowiązujące przepisy prawa, dziennik znajduje się na terenie budowy i nie można go stamtąd zabrać. Dlatego też, ponieważ na placu budowy, na terenie budowy nie ma środków technicznych umożliwiających sporządzenie kopii dziennika, czyli jak rozumiem nie ma kserokopiarki, nie da się dostarczyć nam jakże pożądanego przez nas dokumentu. Więc co zrobiliśmy? Postanowiliśmy udać się na plac budowy i poszukać znajdującego się tam dziennika budowy.
Dzień dobry. Szukamy kierownika budowy. Który to jest pan?
Ten pierwszy.
Dzień dobry.
Paweł?
Szukamy kierownika budowy.
Można?
Nie ma go w tej chwili.
A dziennik budowy musi tutaj gdzieś być.
No to u kierownika budowy jest.
A kiedy będzie kierownik?
Nie wiem, może się za pół godziny zjawi w biurze teraz.
A można pana poprosić?
A gdzie jest biuro?
Bo dostaliśmy takie pismo od pana Krupnika i pan Krupnik twierdzi, że ten dziennik budowy fizycznie musi tutaj być.
Tak?
Nawet nie może być w biurze, tylko tutaj musi być.
No to widocznie kierownik ma ze sobą w samochodzie, no nie?
No, a gdzie kierownik ma biuro w ogóle?
Na Łazówce.
No, okej.
Aha.
Ale wy jesteście Comodosem.
Tak.
O, okej.
Dziękujemy. Dobra.
Nie ma tutaj dziennika budowy. Nie no, tutaj nie ma dziennika budowy. To nie jest dziennik budowy. Ten ptak coś wyniósł. To mógł być dziennik budowy. Znaczy co nic z tego, nie ma tutaj dziennika budowy. To może być dziennik budowy. Fascynująca lektura po niemiecku. Coś dla operatora szczura. Polecam. Cenne znalezisko. Dziur do uzupełnienia nie brakuje.
Może one nas doprowadzą do dziennika budowy. Bank, wiadomo, może tam trzymają dziennik budowy.
Ktoś mi mówi, że o, dzień dobry.
Nic się nie dzieje.
Dzień dobry.
Widziałeś ją?
Dzień dobry.
To do pana.
Do pana, nagrywamy film o dzienniku budowy.
Tak?
Zastanawiam się, gdzie jest.
Kierownika budowy.
No właśnie, ale jest na terenie budowy.
Znaczy nie, bo mam tutaj pismo pana.
Tak.
I on powinien fizycznie być na terenie budowy, a go nie ma.
Tak. No to tam gdzieś biuro budowy, no i to.
Znaczy nie, no tutaj z tego pisma, które pan do nas wystosował, wynika, że fizycznie musi być na terenie budowy i nie ma go.
Tak.
Biuro nie jest na terenie budowy.
Bo to jest powodem tego, że nie możemy otrzymać kopii, tak?
Tak.
No, a nie ma tego dziennika.
No właśnie, bo nie ma jak rozumiem, nie ma kserokopiarki na placu budowy, żeby dostać kopię.
No.
No właśnie, to gdzie jest teraz dziennik? Bo szukaliśmy go.
Proszę zawiadomić powiatowego inspektora i prokuraturę, bo nie ma. Państwo.
Ja zaglądałem pod każdy kamień, patrzyłem do tej dziury, co tam wykopaliście i nie ma, tam nie ma dziennika. A Mostostal też nie wie, gdzie jest. Co w związku z tym? Panie kierowniku, ta sytuacja jest...
On jest wykonawcą, no więc.
No, Mostostal.
Zawsze wykonawca jest.
Ale nie, panie kierowniku, na terenie budowy nie ma dziennika budowy. A pan tutaj nam napisał, że on tam jest.
Tak.
No nie ma go.
Chcę ten paradoks jakoś rozwikłać, że jesteśmy poinformowani, że dziennik jest na terenie budowy, ale go tam nie ma.
Znaczy on tam jest, nie można go nawet wynieść do urzędu miejskiego, wnieść.
Nie da się go wynieść, dokładnie. On właściwie powinien być za tymi kratami tam trzymany cały czas. Jak więzień Mostostalu.
To proszę się udać do kierownika budowy.
Ale on jest na terenie budowy.
Znaczy nie, no tutaj państwo jesteście inwestorem i zamawiającymi, także na wasz...
No to. No.
Dobrze. Dziennika nie ma na terenie budowy w dniu dzisiejszym.
Zgadza się pan z tym,
Nie sprawdzałem.
czy wyjdziemy i będziemy go szukać?
To jest państwa wiedza. To jest państwa wiedza.
No, patrzyliśmy, ja patrzyłem do tego otworu, do środka. Myślałem, że może gdzieś tam jest, że wy go tam ukryliście, żeby się go nie dało.
Rozmawialiśmy z pracownikami, mamy też to nagrane. Nie ma dziennika budowy na terenie budowy. Może jest w samochodzie, może jest na łazówce.
Może jest w biurze, może jest w Warszawie,
Nikt nie wie, gdzie on jest. Równie dobrze mógłby być ten dziennik budowy na 30 minut w Urzędzie Miejskim.
może jest gdzieś tu.
Wystarczy zrobić kserokopię i nam dostarczyć.
No ale go nie ma.
Nie ma go, bądźmy precyzyjni, nie ma go tu, nie ma go na placu budowy, czy nie ma go w ogóle?
Tutaj go nie ma.
Aha. A w ogóle widział go pan, panie kierowniku, kiedykolwiek?
Tak.
I był na placu budowy?
W momencie wydawania.
Rozumiem. No to cóż, co nam pozostaje? Myślę, że musimy wynająć firmę detektywistyczną. Mariusz.
Nie, no, nie można go zabrać z terenu budowy, a tam go nie ma, ktoś go zabrał, to ktoś popełnił przestępstwo, tak?
Nie wiem.
Dobrze, dziękujemy.
Niewiele się dowiedzieliśmy.
Będziemy go szukać dalej.
Obawiam się, że będziemy musieli użyć nadprzyrodzonych sił, żeby go odnaleźć.
No nie ma go, na terenie budowy go nie ma.
Dobra. A Mostostal twierdzi, że jest Komodosem. Próbowałem przekonać pracowników, że są Mostostalem, ale oni usilnie twierdzili, że nazywają się Comodos.
No oficjalnie zawiadomimy dzisiaj panią burmistrz, że nie ma dziennika budowy na budowie i tutaj jakieś konsekwencje trzeba wyciągnąć wobec wykonawcy.
Mostostalu. W dodatku, który podaje się za Comodos, to uważam za sytuację bez precedensu.
Bo tam może fuzja była.
Boję się, że tutaj w ogóle obserwujemy przejęcie firmy Mostostal przez Comodos i mieszkańcy kraju nie zdają sobie sprawy z tego, co się dzieje. Mała firma z Łazówki przejęła giganta spółkę akcyjną.
No i wykonuje całą inwestycję, wszystkie prace.
Co na to akcjonariusze, właśnie. Co na to akcjonariusze.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję i do zobaczenia jutro w takim razie. Po rozmowie, którą Państwo widzieliście z kierownikiem Wydziału Gospodarki Komunalnej Tadeuszem Krupnikiem, postanowiliśmy złożyć kolejne pismo na ręce burmistrz Wadowic i w piśmie tym poinformowaliśmy, że dnia dzisiejszego nie udało nam się znaleźć na placu budowy dziennika budowy, a zatem doszło do przestępstwa. W takim razie zwróciliśmy się do burmistrz, żeby na podstawie stosownego artykułu Kodeksu Postępowania Karnego zawiadomiła prokuraturę o stwierdzonych przez nas nieprawidłowościach. Co o tym wszystkim sądzić? Urząd Miasta ma dwa wyjścia. Albo przyznać, że pismo jakoby niemożliwe było dostarczenie nam dziennika budowy z uwagi na to, że fizycznie musi on cały czas znajdować się w szczelinie wykopu, za płytką chodnikową, pod krawężnikiem, ewentualnie w dole na fontannę, na środku rynku, było tylko i wyłącznie wymówką, która miała na celu ukryć przed nami i innymi mieszkańcami ważne informacje, albo rzeczywiście donieść na firmę, która wykonuje rynek, która wcale nie twierdzi, że się nazywa się Mostostal, lecz Comodos, że wyniosła i nie wiadomo gdzie ukryła dziennik.